Afryka budzi się do życia. Ta mała antylopa nie miała dziś szczęścia. Lew zaatak... O, przepraszam, pomyliłem kartę. To znowu to samo. Badani reality show. Surreality show.
Tak, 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 każdy może z was powiedzieć co chce, co powiedzieć ma.
Czyżby badani zorientowali się wreszcie, że są badani?
Zapraszamy, tak. Badani to my. Badani to my. Badani to my.
Badani. Odcinek dziesiąty z dwunastu, sobowtóry.
Kto ty jesteś?
W tym stroju robiłam fifty Cent, czyli takiego rapera, który absolutnie nie jest biały.
Mhm.
Teraz, skoro mam taką skórę, jaką mam, to bardziej pasuje jako Eminem.
Aha.
Z Chuckiem Norrisem nie ma bezpośredniego kontaktu, ale on wie, że ja jestem. Ja wiem, że on jest oczywiście, z tym, że y, trudniej załatwić to, żeby on wiedział, że ja jestem.
Jaki twardziel.
Mm, twardziel, on tutaj do nas przyjdzie.
Ale jak fajnie się przełykał, jak twardziel zupełny.
Lubię zabijać kotki.
Miałam kiedyś kotkę, Kicie. Już nie żyje.
Moje serce koi muzyka, taniec, śpiew, poezja.
Tamta baba? Jaka baba? To jest Violetta. Pani Violetta.
Znaczy podróba Violetty.
Nie, to jest prawdziwa.
Nie, podróba Violetty.
No jak każda kobieta lubię być y, ładnie ubrana i też y, po prostu prezentować się.
Zdecydowanie nie powinnaś mieć kompleksów.
W tym przypadku jest to dość, dość trudne, żeby kobieta wyglądała jak facet, to jeszcze na przykład jak George Michael.
mhm. Tak. Co Michael mógłby powiedzieć o sobie?
I jakieś piętno zostało zdjęte po procesie.
Jackson musi do nas dojść, bo przecież Roland będzie miał parę do śpiewania, no.
I do choreografii.
I do choreografii.
Spierdalajcie wszyscy, tylko ja tu się nadaję do nagrywania.
Nie znam, właśnie dlatego się...
To jest wujek, ale on.
Nie wujek.
Nie.
No nie jest wujek.
Ale skąd wiesz?
Bo wujek jest u siebie.
Mój wujek też jest u siebie. Hoduje karczochy.
Jak mam do ciebie mówić per Manson, to pobądź nim przez chwilę.
No, Fuck you, nauczyciele.
Obrazoburczy.
Ten program jest bez jaj, na maksa.
Na maksa bez jaj.
Bez jaj.
Bez jaj.
A ja, a ja czuję, że zmontują z tego dobry materiał.
Czy należycie Państwo do jakiegoś klubu?
Należę do Towarzystwa Przyjaciół Dobrego Wojaka Szwejka i mam tytuł Pierdoły Nadzwyczajnego.
Czy słyszeliście Państwo o klubie komórkowej na H?
Drugą literę poproszę.
Druga jest A.
A, druga A.
H.
H.
Otóż e, w klubie na H może być każdy, kto ma komórkę w sieci na H. Taki klubowicz dostaje różne bonusy za to, że jest. Darmowy popcorn w kinach albo darmowe zdjęcia, różne rzeczy. Chcielibyście dostać taką kukurydzę od sieci na H?
Czy ten popcorn będzie y, co miesiąc, jak y, rachunek będzie przychodził do nas, czy co tydzień, czy codziennie?
Od darmowego popcornu lepsza jest babka ziemniaczana, zapewniam.
Jest nieświeży przecież, może być suchy.
Fotografie. Lubicie się fotografować?
Trzeba mieć swój dzień, trzeba mieć y, nastrój do tego, i, y, ale najlepsze są zdjęcia chyba takie naturalne.
Mhm.
Ostatnio zrobiłam zdjęcie y, rodzince łabędzi, łabędzicy, która trzymała na skrzydłach małe łabędziątko szare, a za nią jeszcze płynęły inne.
Gdyby się tak zdarzyło, że Michael, ten z telewizorka naszego, przyjdzie tu do nas, to jak wykonacie ten sam układ, to ja jako sędzia fitness, zgodnie z całą swoją wiedzą, ocenię, kto z was lepiej to wykonuje.
mhm. Poważnie?
No poważnie zupełnie.
Czy waszym zdaniem e, warto należeć do klubu na H?
Powiedzcie, że warto.
Warto.
Jak mam mieć popcorn za darmo za trzysta złotych, to dziękuję.
Mhm.
Może to jakaś sekta? Sekta.
Ja wiem, że H.
Trzeba być czujnym.
To jest jakaś ciemna sprawa.
Ciemna sprawa. To w takim razie...
Jeśli by to integrowało w jakiś sposób ludzi, jakieś może spotkania, w sensie tym, że oczywiście twórcze.
Integracyjne tak zwane.
Tak. To myślę, że miałoby to też sens, bo to byłoby coś innego.
Może warto jeść ten popcorn i zapychać zęby.
Aha.
To czemu nie? Czy można spróbować?
To są takie małe rzeczy, chociaż w życiu liczą się te małe sprawy, małe rzeczy i, i fakt faktem, jeżeli dla kogoś to akurat jest ważne, to uważam, że jak najbardziej.
Mhm.
I jestem za.
Chciałbym, żeby ten program wychodził jakoś tak z klasą, tak z...
Ja nie wiem.
Sobie jaja, nie być.
Takie Są takie...
Może przestań nie pouczać, no.
Jak, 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 jak nie, jesteś, nie umie się zachować, to muszę ci powiedzieć.
Są takie przypadłości.
Tak. Jestem spokojny i miły, ale...
Nie.
O, patrz!
No.
Oto piesek pudelek o wysokości piętnastu centymetrów w kłębie.
A co to kogo obchodzi?
Misia.
Tylko
No dobrze jest.
Oj, co to za ruchy takie?
Potrafi chodzić, piszczeć, merdać ogonkiem, do kupienia w zestawie z czerwoną kokardką. O jaką życiową funkcję powinno się wzbogacić pieska, aby był atrakcyjniejszy dla konsumenta?
Na pewno nie wychodzenie na spacery.
Żeby merdał ogonem na przywitanie, żeby się cieszył.
Żeby jadł z ręki.
Nudzi mi się.
Żeby aportował.
Więc czekać jak Rottweiler i podłączony do alarmu domowego.
Jeszcze jedna ważna rzecz, żeby był z takiego materiału, który by się nie brudził, bo biały kolor się brudzi.
Mógłby
Mógłby pływać i zatykać korek i odtykać w wannie. Tak by się przydał.
Na komendę.
Tak.
Mógłby sprzątać w domu. Gotować właśnie.
To byłby robot, no.
Wychodzić psem. On mnie przekonał, żeby się zapisać do tego klubu.
Nie, jest imponujące, ale ja już chyba nie zniesę go dłużej. I teraz bardzo Państwa proszę o przetestowanie nowego aparatu do mierzenia ciśnienia. Chciałbym, żebyście zapamiętali wynik pomiaru.
A, myślałam, że chcesz mieć na to.
Nie wiem, tu mi spada, więc ja w ogóle nie wiem. A to to jest chyba do mierzenia takiego, to jest co innego, a to jest co innego.
Weź jeszcze. Od, od, oddechnij.
Zakręć, napompuj.
Gdzie zakręcić?
Tu.
Au! Jezu, boli mnie.
Masz dwieście czterdzieści na sześćdziesiąt.
dwieście mam, dwieście pięć.
Siostro, tlen.
To już nie żyje.
Najwyższe ciśnienie ma Michael. I w związku z tym e, bardzo Cię prosimy o szybkie opuszczenie naszego pomieszczenia i udanie się do grupy ekspertów.
Okay.
Michael Maxon w najwyższym ciśnieniu przechodzi do loży ekspertów, gdzie czeka go entuzjastyczne powitanie od wiernych fanów. Czy król popu to zauważy?
Oczywiście, że tak. Musisz zawsze zadawać te pytania. Chyba zwolnię tego lektora.
Ja mam taki pomysł.
Jaki? Przywitam się najpierw.
Roxana?
Emilia.
Cześć. O Jezus,
Cześć.
I co? I co? I powiedziałem, że będzie Michael?
Do Billie Jean.
Billie Jane? Mam zatańczyć?
Znaczy ja umiem udawać.
Kurde, ale teraz będzie
No to ja, ja, ja...
No, mi to nie przeszkadza, że nie ma muzyki w tym momencie.
Bardzo dobre.
Redakcja programu Badani nie ponosi odpowiedzialności za teksty i komentarze lektora.
Koniec programu.